Pomimo tego, że to P S D dwa było odmieniane przez wiele przypadków od dwóch lat czy, czy trzech, to ja mam takie poczucie, że na razie my nie czujemy tej rewolucji nadchodzącej, tak? Gdzieś wszyscy mają świadomość tego, że po piętnastego września się coś zmieni, być może trochę wcześniej, jak niektóre banki wystawią swoje A P I wcześniej. Korzyści wydają się oddalone w czasie, ale ryzyka wydają się bardzo materialne i no, prawdopodobnie będą się materializowały już od września. Wydaje mi się, że to zależy od organizacji, które będą wykorzystywały, no bo marketing opiera się o dane, klient, o dane klientów, więc no P S D dwa niewątpliwie jest źródłem, potencjalnie jest źródłem tych danych i to danych niedeklaratywnych, tylko takich rzeczywistych, czyli to, co ci klienci robią, to gdzie oni, jak oni przeprowadzają transakcje, gdzie kupują, z jaką częstotliwością, jak duży jest koszyk ich zakupów. To nie jest kwestia deklaratywna, że mi się wydaje, że nie wiem, prowadzę zdrowy tryb życia, jestem taki czy, czy inny. Nie, ja w tym momencie jestem w stanie bezpośrednio sprawdzić, czy jeżeli pan deklaruje, że prowadzi zdrowy tryb życia, a w transakcjach widzę McDonald's, restauracje i bary, no to jest, że tak powiem, brak korelacji pomiędzy deklaracją a stanem faktycznym. No i tutaj P S D dwa no niewątpliwie wprowadza bardzo dużą jednoznaczność, jeżeli chodzi o, o te informacje, o kli-, które my pozyskujemy o kliencie. Jak te banki czy organizacje, bo to nie, nie tylko banki, będą w stanie wykorzystać te dane, no to, to już pozostawiam jakby do oceny tych, orga-, ty, tych właśnie podmiotów, tak? Czy mają możliwości, czy mają odpowiednie narzędzia do analizy tych danych. Natomiast są to niewątpliwie dane bardzo wysokiej jakości i mi się wydaje, że tutaj rzeczywiście ta szansa istnieje. Nie tak, mogą. Z mojej perspektywy one próbują umieścić klienta w takim ekosystemie usług, w których on się obraca i najlepiej by było z ich perspektywy, żeby on nie wychodził poza ten, poza ten schemat, tak? Więc jeżeli do zakupów potrzebne są jakieś środki finansowe, czy to z bieżących rachunków w celu dokonania płatności, czy też z kredytowania, no to naturalne dla nich jest, żeby te narzędzia tym klientom zapewnić. Oczywiście z tego płynie dodatkowa wartość, bo jeżeli klienci się przyzwyczają do tych narzędzi, no to automatycznie strumień tych danych, o których mówiłem, tej wysokiej jakości danych, dodatkowo zasila ten ekosystem, czyli mamy jakby dwie wartości. Z jednej strony klient cały czas porusza się w tym ekosystemie, nie traci kontaktu z marką, a z drugiej strony jest ten ekosystem non-stop zasilany właśnie wysoko, wysokiej jakości danymi, które pozwalają jeszcze lepiej tego klienta obsługiwać i podpowiadać mu różnego rodzaju rzeczy. A dlaczego propozycja wartości tych podmiotów jest ciekawa? No dlatego, że one się nie skupiają na korowej biznesowej działalności banku, czyli na płatnościach, rachunkach. Dla nich to jest narzędzie do osiągnięcia celu. Czyli tak jak się mówi, że no ja mam, dokonuję, dla mnie Dla mnie ważny jest sam fakt zakupu czegoś, a nie, że ja wchodzę w posiadanie jakiegoś przedmiotu lub korzystam z jakiejś usługi, a nie sam proces płatności, tak? No to one właśnie to oferują, dostęp do produktów i usług, gdzie ta płatność jest niejako w tle, jest pewnym takim jakimś naturalnym elementem tego procesu, ale klient już patrzy w to, co jest na samym końcu, czyli w ten produkt albo usługę, którą będzie mógł konsumować. I one oferują ciekawego, ciekawe produkty oraz usługi, mają też narzędzia, żeby tego klienta zachęcić w formie zniżek, rabatów, programów lojalnościowych, tak? Więc no zdecydowanie ta propozycja ich wartości jest silna i w tym kontekście, biorąc pod uwagę to, że no by chciały tego klienta trzymać jak najbliżej siebie, uważam, że jak najbardziej będą zagrożeniem dla banków. Przy czym też no, chciałbym podkreślić, że nie jest to moim zdaniem też cel ich sam w sobie, tylko niejako efekt uboczny realizowania ich takiej strategii. Te wyzwania, które ja widzę, no P S D dwa, miejmy nadzieję, że w tym roku się zakończy, wszyscy powdrażają interfejsy, no i w kolejnych latach zobaczymy ewolucję. Niewątpliwie no, P S D dwa może być takim pierwszą jaskółką, jeżeli chodzi o w ogóle rozmowę o open bankingu. Jeżeli tę barierę przełamiemy takiej, takiego wewnętrznego oporu po stronie banków, A S P, S P ogólnie mówiąc, i one zobaczą, że no, mogą wystawiać jakieś usługi za pomocą A P I, to prawdopodobnie ten trend będzie się nasilał i to wydaje mi się może być jeden z tematów. Natomiast no, niewątpliwie takim elementem, który ja widzę, to jest ta odmieniana przez wszystkie przypadki sztuczna inteligencja. Robotyzacja, automatyzacja procesów. Widzimy, że system, jakby rynek bankowy się konsoliduje, będą potrzeby synergii kosztowych, część banków będzie szukała też, żeby utrzymać poziom przychodów na odpowiednim, znaczy, żeby utrzymać odpowiedni poziom przychodów, będzie szukała ograniczenia kosztów, więc ta cała automatyzacja, no tutaj no niewątpliwie może w tym pomóc. No sztuczna inteligencja, no zobaczymy za te kilka lat, jak to będzie wyglądało, natomiast tutaj możliwości są naprawdę niesamowite. Z jednej strony automatyzacja procesów i, i oszczędność, pod, no, natomiast z drugiej strony ja widzę nowe źródła przychodu, tak, czy też wsparcie sprzedaży, zdecydowanie, tak, poprawa jakości obsługi klienta, chociażby za pomocą wykrywania emocji w trakcie rozmów z klientem, żeby po prostu na przykład nie, nie epatować sprzedażą, kiedy widzimy, że ten klient jest zdenerwowany albo zdecydowanie jest niechętny. Pracownicy contact center mogą mieć problemy z wyłapaniem tego typu niuansów, bo tam jest bardzo duża rotacja, ale jeżeli mieliby wspomaganie sztucznej inteligencji i taki sygnał ostrzegawczy, spokojnie, na razie to już lepiej się wycofaj, no to automatycznie przekłada się to na poprawę jakości obsługi. I tych use case'ów, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, jest moim zdaniem bardzo dużo. No i z niecierpliwością właśnie czekam, aż one zaczną się materializować.
To nie jest moja pierwsza wizyta na tej imprezie. Uważam, że jest wartościowa. Można spotkać tutaj wielu, wiele osób z branży, co w tym momencie, kiedy właśnie jesteśmy w, na dosyć zaawansowanym etapie wdrażania pewnych rzeczy, typu właśnie P S D dwa, daje dodatkową wartość wymiany poglądów na pewne kwestie z praktykami z innych organizacji. Nie, nie zawsze jest do tego możliwość, a tutaj wiem, że właśnie taka opcja jest i zawsze ja wiele wynosiłem z tych spotkań.